1000 szkół. Ta piękna akcja podjęta przez całe społeczeństwo znalazła szczególne zrozumienie wśród naszych górników. Ostatnia niedziela stycznia. Zamiast odpoczynku praca w kopalni. Podczas tej ochotniczej dniówki frekwencja była nawet większa niż w dzień poprzedni. Na apel Władysława Gomułki odpowiedzieli wszyscy górnicy, nie wyłączając emerytów i urlopowiczów. Do kopalń zjechali również pracownicy administracji. Ministra Mitręgę zatrudniono tu przy ładowaniu węgla. Jak widać, ten szkolny fedrunek nie był żadną formalnością. Górnicy pracowali na serio, nie żałując sił i wysoko przekraczając normy wydobycia. To też rezultat przeszedł wszelkie oczekiwania. 300 tysięcy ton węgla, czyli 80 milionów złotych na fundusz budowy szkół. Pierwsze podziękowały górnikom za ich ofiarną pracę śląskie dzieci. Na taki cel nie szkoda było poświęcić niedzieli. To już 14. rocznica wyzwolenia Oświęcimia. Pozostały bolesne wspomnienia, druty kolczaste, baraki i krematoria. Ale idea Wielkiego Muzeum Oświęcimskiego nadal nie może doczekać się urzeczywistnienia. Jak co roku spotkanie byłych więźniów, składanie wieńców pod ścianą śmierci w 11 bloku. Z tej okazji urządzono również wystawę makiet pomnika oświęcimskiego, nagrodzony projekt Oskara Hansena i grupy plastyków. Symboliczny transport więźniów, projekt Włocha Giulio Lafuente. Kompozycja figuralna profesora Maurizio Vitale. Rzeźba Alicji Szaposznikow. Jedna z najciekawszych koncepcji, mauzoleum zaprojektowane przez Mascheriniego i Costę. Nie wiemy jeszcze, który z tych projektów będzie ostatecznie zrealizowany, ale każdy Polak pragnie, aby pomnik oświęcimski wstrząsnął sumieniem i nie pozwalał zapomnieć.
Proszę, proszę wejść. Dzień dobry, Anno. Niech mi Anna przyniesie śniada.
Pan jest aresztowany.
Teatr Ateneum wystawił proces Franza Kafki, pisarza, który przeczuł epokę faszyzmu i pogardy dla człowieka.
Tak. Rozumiem. Co niedzielę?
W roli Józefa K. wspaniały Jacek Woszczerowicz.
Muszę pójść na przesłuchanie. Nie podali numeru domu. Nie mogę przecież każdego pytać, czy tu odbywa się przesłuchanie. Już wiem. Zapytam na przykład, czy tu mieszka jakiś tam, na przykład stolarz Lanc. Przepraszam, czy tu mieszka stolarz Lanc?
Tu nie mieszka stolarz Lanc.
Czy tu mieszka stolarz Lanc?
Proszę, niech pan wejdzie.
Tu? Nie, nie panowie, nie. Pragnę jedynie omówienia pewnego publicznego zła. Duszno mi. Chcę wyjść. Nie napisałem jeszcze podania.
Podanie jest już prawie wykończone.
Kocham wszystkich oskarżonych.
Pismo jest niezmienne, a poglądy są często tylko wyrazem rozpaczy z tego powodu.
Nie! Nie! Nie!
A więc zaczynamy. Dozwolone wszystkie szkoły malarskie, od taszyzmu do socrealizmu. Tematy: Warszawa w nocy i sport. Takie warunki postawiono grupie młodych plastyków, którzy podjęli się ozdobienia klubu warszawskich studentów architektury. Powoli z chaosu pomysłów twórczych wyłaniają się śmiałe, zdecydowane koncepcje. Od czasu do czasu wybuchają ostre spory ideologiczne. Ty pacykarzu, ty beztalencie! Artyści znakomicie opanowali rzemiosło. Malują na gorąco, bez szkiców i poprawek. Jedno machnięcie pędzlem i już wokół bioder pojawia się hula hoop. W twórczym zapale zrobiono więcej niż zamówił klient. Nie tylko sport i Warszawa w nocy, ale nawet morze. Szkoda, że nie możemy pokazać tego w kolorach. I oto dzieło dobiegło już końca. Jeszcze tylko podpisy i można zgłosić się po odbiór honorariów. Ale klienci, biedna studenteria, przygotowali tylko dyplomy. Dobre i to. Prawdziwych artystów stać na wspaniałomyślny gest.
Zimowy przegląd sił naszych lekkoatletów. W hali na Bielanach dudnią deski pod stopami biegaczy. 80 metrów przez plotki. Wygrywa Słowińska przed faworytką Chojnacką. Gdy nie ma miejsca na mlot, ciepły musi zadowolić się kulą. Tyczkarze doszli tutaj aż do 4 metrów i 30 centymetrów. I w hali zwycięża Ważny. Nie było wprawdzie Schmidta, ale Malcherczyk pokazał dobrą formę. Zacięty pojedynek w skoku wzwyż kobiet. Prawdziwą rewelacją była tu młoda Ślązaczka Owczarkówna. 1,57 m. Nowy rekord Polski w hali. Niespodziankę sprawił również inny Ślązak, Zenon Frańczak. Warto zapamiętać to nazwisko i wynik 7,51 w skoku w dal. O Frańczaku usłyszymy jeszcze na pewno w letnim sezonie. Przedolimpijski turniej bokserski zorganizowany we Wrocławiu przez Trybunę Ludu zgromadził liczną publiczność i niemal wszystkich naszych najlepszych pięściarzy. Na ringu Henryk Kukier i Brunon Bendik. Nasz wielokrotny mistrz ma przeciwnika młodego, ale utalentowanego i obdarzonego silnym ciosem. A jednak Kukier jeszcze nie prędko ustąpi miejsca młodszym. Najciekawsza walka turnieju Gutman i Zawadzki. Obaj pięściarze niesłychanie ruchliwi i zaczepni, obaj nie żałują sobie ciosów. Żywiołowy doping widowni dopomógł Gutmanowi do zwycięstwa. Ten 18-letni Ślązak ma przed sobą piękną przyszłość. I wreszcie waga lekko półśrednia. No niestety, niestety mamy tutaj tylko Drogosza i to wcale nie w najlepszej formie. Z trudem zdołał przetrzymać energiczne ataki Wojciecha Papieża. Teraz trzeba już myśleć o Mistrzostwach Europy w Lucernie. Tak witali mieszkańcy Hawany przywódcę zwycięskiej rewolucji Fidel Castro. Niech żyje wolna Kuba, skandują wielotysięczne tłumy. Ten człowiek cieszy się poparciem całego niemal społeczeństwa. Jeszcze niedawno leśny partyzant, dziś triumfujący zwycięzca i organizator nowych rządów na Kubie. Jego żołnierze będą mogli nareszcie odłożyć broń. Upadek znienawidzonego dyktatora Batisty otwiera drogę do reform społecznych i politycznych. Największe w Związku Radzieckim obserwatorium astrofizyczne pod Erywaniem. Tutaj dobiega końca montaż nowego, ogromnego radioteleskopu.
Przy jego pomocy będzie można odbierać sygnały radiowe dochodzące z najdalszych gwiazd i systemów planetarnych. Kamera telewizyjna zainstalowana na zderzaku działa podczas jazdy i przekazuje obraz na odległość kilku kilometrów. Na ekranie widać wyraźnie, jak zachowują się przednie koła w różnych warunkach terenowych, a zwłaszcza podczas ostrych zakrętów. Dla konstruktorów są to bezcenne wprost informacje. Rumuńska orkiestra rozrywkowa Aurela Girovanu nagrywa swój najnowszy utwór.
Că iubești. A, B, C, D, F, G și așa până la Z. Multe, multe litere sunt în alfabet. Mititele de un întreg furnicar. De abia, abia îmi plac în abecedar. Multe sunt, se poate, dar mie îmi plac din toate. A, U, R, E, L, Aurel, numele tău. Multe vorbe sunt și date în dicționar. Lună, soare, munte, mare, te și stejar. Bine face pline de cuvinte la rând. Dacă aș vrea să vi le cer, eu n-aș avea când. Multe sunt, se poate, dar mie îmi plac din toate. Te iubesc, te iubesc.